Cześć Busmenki i Busmeni. W dzisiejszym odcinku bierzemy się za testy. Na razie wymiany odsuwamy troszeczkę na bok. Chcę Wam pokazać, jaki uchwycik warto wybrać sobie do swojego samochodu. Zapraszam. Zaczniemy od uchwytu, który zamontuję na szybę. Wszystkie opisy sprzętów testowanych dzisiaj znajdziecie pod filmem, także ja nie będę się jakoś zagłębiał w ich nazwy. Wszystko będzie dokładnie opisane, tak jak mówiłem, pod filmem. Wyciągam sprzęt. To jak widzicie, jest pełna regulacja, także będziemy mogli sobie wyregulować potem, jak już przykleimy to na szybę. Ściągam folię zabezpieczającą i może sobie gdzieś tutaj to powieszę. O, fajnie się trzyma. Teraz założę tą końcówkę z uchwytem. Tu chyba trzeba trochę poluzować. Mhm. Aha, czyli najpierw trzeba to ściągnąć, założyć i zakręcić. Dobra. Teraz zobaczymy, jak mój telefon do tego wchodzi. No, powiedziałbym tak, że dość ciasno. No może to jest zaleta akurat tego, bo będzie dobrze nam trzymał telefon. No, jak widać, dość to nawet solidnie siedzi. Natomiast moim zdaniem troszeczkę za bardzo to lata na tym uchwycie. Zobaczymy, jak będziemy jechać, czy nam ten tele-, telefon nie będzie za bardzo skakał. Natomiast no, pozycja jest całkiem chyba fajna. Dość taka regulacja w tej płaszczyźnie góra-dół. Całkiem spoko. Aha, już wiem. Tutaj z tyłu jest taki specjalny przycisk, który zwalnia nam ten uchwyt, więc i zaciskamy i wtedy nam fajnie siedzi ten telefon. Dobra, spróbujemy teraz drugi też na szybę może. Ten dodatkowo, oprócz tego, że ma przystawkę na szybę, posiada też adapter do kratki, jakbyście chcieli sobie wsadzić go na kratkę. Także jest najbardziej chyba uniwersalny z tych wszystkich, które mamy dzisiaj. Tutaj o, posiada regulację, blokadę i wysuwane ramię, też z blokadą, także sobie będziemy mogli ustawić, jaką chcemy długość. Ja sobie od razu założę ten uchwycik, żeby już był przyczepiony do ramienia. Teraz zastanawiam się, chyba go tą stroną przyczepimy. Dobra, tak będzie chyba dobrze.
No, ten nie trzyma się jakoś rewelacyjnie. O, teraz złapało, dobra, siedzi, zwracam honor. No i teraz sobie jakoś ustawię to, żebym miał mniej więcej wygodnie. To jest na maksa już wyciągnięte ramię, można je sobie regulować teraz w odległości od kierowcy. Ja sobie go bardziej wysunę z uwagi, że tu już trochę mi się choineczka robi na szybie. Aha, i tutaj wyskakuje ta dolna klapka, tylko coś tutaj na boki mi się nie rozsuwa. Co ciekawe, aha, tu jest na górze jeszcze jeden przycisk, jak widzicie, ładnie się fajnie rozsuwa. Ok, zaraz zobaczymy, jak to będzie nam siedzieć. Tak, więc tutaj zaciskamy sobie bocznymi uchwytami, a tutaj mamy regulację od spodu. Czyli w zasadzie jesteśmy w stanie dopasować większość chyba modeli telefonów, bo tutaj dość dużo mamy zapasu na bok. Nawet bym powiedział bardzo sporo, nawet jakiś taki mały tablet moim zdaniem można by było zaryzykować. No, wydaje się, że całkiem solidnie to siedzi. Nie jest źle i nawet tak chyba nie lata jak ten, bo ten wpada w takie dziwne wibracje. Zaraz zobaczymy. Trzeci uchwycik, jaki chciałem Wam pokazać, to jest uchwyt na kratkę. To w zależności od modelu samochodu. No w Ducacie jesteśmy ograniczeni z prawej strony kierowcy niestety lewarkiem, ale ja go gdzieś przyczepię chyba tutaj, tak żeby Wam pokazać. Aha, i on nie posiada żadnych blokad, on jest po prostu grawitacyjny. Jak włożymy telefon, to on się sam będzie nam zaciskał. Zobaczymy, jak to funkcjonuje. A tutaj do kratki wkładamy go po prostu na dość, dość mocny zacisk, bardzo mocna sprężyna powinien trzymać. O, fajnie wszedł. Dość nam się trzyma. Tutaj z, z tyłu mamy jeszcze regulację, sobie ustawiamy w takiej pozycji, w jakiej chcemy, żeby nam ten telefon nie latał. No, wygląda nawet nieźle. Dobra, no to jedziemy. Mamy założone trzy telefony i zaraz zobaczymy, jak nam trzymają te uchwyty. No dobra, jedziemy sobie. <clears throat> Tam zobaczę, telefony w miarę się trzymają. No te nawet, nawet nie skaczą, jak mi się wydawało. Jedziemy teraz po kostce, nie jest zbyt wygodnie. A w miarę się to trzyma.
Znaczy, no generalnie wrażenia mam takie, jadąc z tymi uchwytami, że no troszeczkę skaczą, natomiast chyba nie jest to coś, co bardzo przeszkadza. Jeszcze sobie tutaj włączę obraz. No, nawet jak patrzę na napisy, to jakoś to specjalnie mi nie skacze. Nie wiem jeszcze jak ten dalszy. No, w miarę się trzyma, natomiast on jest taki mało stabilny przez to, że jest na kratce i ta kratka też chodzi. Po prostu sam telefon ma jakiś swój ciężar, który powoduje, że, że to nie jest takie stabilne jak te telefony na uchwytach. One jakby cały czas zachowują swoją pozycję, a ten przy każdym dotknięciu ją zmienia, niepotrzebnie rozprasza podczas jazdy, chociaż oczywiście wiadomo, telefonu nie używamy podczas jazdy, ale czasami trzeba kliknąć jakąś trasę albo coś zaznaczyć i, i różnie bywa. Korzystając z okazji, że zatrzymaliśmy się, jeszcze zobaczę sobie w, na każdy z tych uchwytów, jak mniej więcej obsługa telefonu wygląda na uchwycie. Na przykład zatrzymujecie się na postoju, chcecie coś napisać, odpisać, czy te po prostu tutaj części, które trzymają telefon, nie przeszkadzają nam w jego obsłudze. Ten jest najbardziej skomplikowany, bo trzeba nacisnąć i spod spodu, i tutaj najczęściej, więc nie wiem, czy to jest takie fajne. Ten jest grawitacyjny, fajnie telefon wychodzi i wchodzi, tylko że znowu na tej kratce to on nam strasznie lata i ten uchwyt tam wcale nie jest taki stabilny. Wydaje mi się, że łatwo mógłby spaść. Zaraz jeszcze zobaczymy jedną rzecz. No jak widzicie, on się nie, nie za fajnie trzyma na tej kratce. Może w innych modelach byłby lepszy, natomiast on generalnie jest taki, że boję się, że mi ten telefon zaraz gdzieś wypadnie. Dobra, zobaczmy, jak nam to będzie działać, jak na przykład będę chciał coś napisać, korzystając z wiadomych aplikacji. No powiedzmy tutaj nie ma problemu, nie blokuje nam tu przycisku wyślij, nie jest to najgorsza opcja. Zobaczmy sobie w tym. Ja sobie go ustawię na tej wysokości na przykład. I spróbujemy tutaj. No tutaj, tutaj już na przykład przycisk wysyłania jest dość ograniczony, bo akurat to ramię trzymające mamy na takim poziomie, że on w zasadzie czy S M S, czy jakaś, jakakolwiek inna informacja na Messengerze będzie nam blokował. I zobaczmy jeszcze w tym. No tutaj jest fajnie, bo to ramię, które nam to trzyma, nie ogranicza nam przycisku. Jeszcze zobaczę może jakby było z trasą. No też nie ma problemu.
Generalnie moja, moje wrażenia są takie, że jednak uchwyty na kratkę no, są ograniczone po pierwsze tym, że ta kratka w zasadzie w każdym samochodzie dość mocno lata, jest bardzo luźna i sam jakby ten zacisk jest taki, że obawiam się, że nie wiem, zaciągniecie sobie kabel czy cokolwiek, wszystko spadnie na ziemię. Te uchwyty na szybę są bardzo solidne, mocno się trzymają. W zasadzie no, ciągnę teraz bardzo mocno, dopiero wtedy odpadł. Ten ma fajną tą regulację w różnych poziomach, e, czyli tutaj jesteśmy praktycznie w stanie zrobić wszystko, co, co tylko sobie zamarzymy, jaką pozycję. Jesteśmy go w stanie regulować we wszystkich płaszczyznach. Generalnie moim zdaniem bardzo fajny uchwyt. E, I ten, e, chociaż najtańszy, ja też Wam opiszę wszystko już dokładnie w opisie, e, chociaż najtańszy, wydaje się też być bardzo solidny i w zasadzie on jest taki, że możemy go regulować jak tylko chcemy, więc moim zdaniem też bardzo fajny uchwyt. Jedynym jego minusem jest to, że on jest jednak tutaj na tym metalowym trzpieniu i troszeczkę nam to lata. Może to drażnić, natomiast jak jedziemy płynnie i nie jedziemy po jakichś wertepach, całkiem fajny uchwyt i cenowo też wypada całkiem, całkiem, całkiem korzystnie. Wszystko też opiszę, jeżeli chodzi o półkę cenową, już pod filmem. Moje wrażenia takie, jeżeli nie trzeba przepłacać, to naprawdę warto wziąć ten tańszy produkt. No i polecam też ten produkt troszeczkę bardziej z premium półki. Pamiętajcie też, że on ma adapter do kratki, jeżeli ktoś nie ma na przykład możliwości powiesić go na szybie, ale nie wydaje mi się, bo jego ramię jest na tyle długie, że naprawdę jesteśmy go w stanie zaadaptować chyba na, na każdą możliwą szybę. Dobra, z mojej strony chyba tyle. Widzimy się w trasie. Jak widzicie, części u nas dostatek, możecie sami je wymieniać. Pamiętajcie, bądźcie na bieżąco, wystarczy kliknąć suba, śledźcie kanał, uczcie się, bawcie się, zapraszamy.